Jaki ma pani plan na Andrzejki w tym roku?
No, z wnukami zostać.
O, nie mam żadnej, panie.
Nie mam praktycznie żadnych planów na Andrzejki. Chyba że mnie dzieci zaproszą, to może pojadę. A jak nie, no to będę po prostu, pomodlę się w kościele, pobędę z sąsiadką, może to zaproszę na kawę.
W pracy jestem.
Siedzę w domu, odpoczywam, mam wolne.
W domu jestem. Córka przylatuje. I małżonek jest Andrzej, więc będziemy uroczystość w domu.
W domu.
Będę zajmowała się wnukami.
Czyli bez jakiejś hucznej zabawy.
Bez, ale moja młodzież będzie się bawiła świetnie.
Ja wyjeżdżam do córy.
Raczej z mężem w domu i z dzieckiem. <laughs> Miło jakoś spędzimy ten czas, myślę, razem.
Kiedy są w ogóle Andrzejki? A, jutro. Jadę do Krakowa nagrywać teledysk.
No, świętowałeś kiedyś Andrzejki jakoś specjalnie, huczniej?
Tak, mój ojciec ma na imię Andrzej. Świętowałem z nim.
Korzystaliśmy oczywiście z mężem z różnych atrakcji, no ale to było już dawno.
W czasach młodości.
I co pani robiła wtedy?
Byłam na zabawie.
No powiem panu, kiedyś tak aż mocno nie było takich Andrzejków. Każdy w domu obchodził.
A kiedyś jakoś pan huczniej może obchodził?
Nigdy.
No kiedyś to się szło na Andrzejki, na jakieś balety.
A kiedyś jak pan spędzał Andrzejki, jakoś bardziej hucznie, czy zawsze jakoś w domowym?
Takie prywatki były.
No wiesz, no jakaś impreza, znajomi.
Nie lubię takich rzeczy, wiesz, nie przypadam, ale generalnie to nie mam nic przeciwko, niech się ludzie bawią.
No różnie i woskiem się lało i różne potrawy. Niech idą, niech się bawią.
Kto chce, to nie obchodzi, ja nie obchodzę.
A różnie świeczki się wosk lało, bawiło się.
Też dobra sprawa. Kto gdzieś się dobrze czuje. Uważam, że bale są też potrzebne, bo to przed adwentem, prawda? I Andrzejki w gronie rodziny, jakieś spotkania, wszystko jest fajne, żeby się spotkać, żeby porozmawiać.